Po dodaniu tych dwóch składników Twoja pomidorówka zamieni się w królewską pomidorówkę. A dziś pyszna, szybka i zdrowa zupa pomidorowa, jakiej nie znasz.
Dziś wykorzystuję pomidory z działki od mamusi męża.
I do takich pomidorków należy dodać czosnek.
Na to kilka psiknięć oleju, sól.
I do piekarnika. Pomidory w piekarniku, a Ty
Pokrój por i ziemniaki. I to do garczka na niewielką ilość tłuszczu i podsmaż. Następnie przerzuć przypieczone pomidory.
I teraz do tych pomidorków zawędruje pierwszy z dwóch tajemniczych składników. A jest to mleczko kokosowe. Ale to nie wszystko, bo będzie jeszcze jeden. Tamtego to się na pewno nie spodziewasz.
Ogotuj na wolnym ogniu 10-15 minut. Zupę zblenduj. Dodaj do niej pokrojonego w grubszą kostkę halibuta. Przypraw tak jak lubisz, u mnie sól, pieprz i oregano. I pogotuj 5 minut, żeby ryba doszła. A to już efekt końcowy. Podana z pieprzem i Maggi. Propozycja podania przez mojego siedmiolatka. Pieczony halibut polany zupą.